Siemanko, dzisiaj mam taki temat do obgadania. Pokażę Wam, jak to wygląda i może ktoś coś mi podpowie, co z tym zrobić, żeby ten budynek po prostu wzmocnić, żeby jeszcze posłużył, bo patrząc, jakie są ceny obecnie drzewa, to rozwalanie tego wszystkiego, robienie nowej konstrukcji dachu jest po prostu bardzo drogie, a może uda się po prostu coś z tego jeszcze jakoś to uratować. I teraz tak, to co mnie zastanawia, no tu są te belki, są troszkę nadszarpnięte, jeżeli chodzi o ząb czasu, ale z drugiej strony swoją jeszcze moc mają. Zastanawiam się, co zrobić z tą belką. Tam już jest troszkę gorzej. Zaraz pokażę, bo tam już nawet część muru, bo tam nie było dachu swego czasu, to woda się lała i część muru po prostu odpadła. Więc może macie jakiś pomysł, jak to po prostu tutaj reanimować. O. Nie ma złych pomysłów. Rzucajcie, co byście radzili. Oczywiście no, mam świadomość, że ktoś może powiedzieć rozwalić, no ale ja szukam jakichś innych rozwiązań, bo nie wiem, czy ten budynek będzie docelowo mieszkalny, czy może będzie pełnił jakąś inną funkcję, więc nie chciałbym się pakować, zwłaszcza to jest dom poniemiecki i robienie całej konstrukcji dachu przy dzisiejszych cenach drzewa, no i nakładów pracy, no bo to też jest sporo nakładów pracy. Jeżeli ja mam robić to, to nie zrobię czegoś innego, więc w tym układzie wolałbym po prostu uniknąć pakowania się tutaj w te koszty, a to akurat jest na zasadzie robienia coś niezarobkowego, a chodzi po prostu o to, żeby to zabezpieczyć, żeby to po prostu jeszcze posłużyło. Czy może na jakiś magazyn? Raczej nie na funkcje mieszkalne. Tak to tu wygląda. Jeszcze pokażę górę. Konstrukcja. Więc jak ktoś ma jakiś pomysł albo miał doświadczenie z tego typu starymi budynkami, to prośba o komentarz, o wypowiedzenie się na ten temat.
Dobra, to by było tyle. Mam nadzieję, że widać to, co ma być do zobaczenia, żeby to w jakiś sposób można było ocenić, zweryfikować. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.